Mocnej macie.
Dobry widzowie, w tym shorcie pokażę wam, jak rzucić bardzo dokładnego smoka tutaj na środek, żeby ta cała szpara była zakryta. Więc punkt pierwszy, jaki musicie zrobić, to przyjść tutaj i się zablokować. Po czym bierzecie smoka i tutaj celujecie w to miejsce i robicie jump throw i on sobie skacze tutaj, ten smoke, i jest zasłonięty cały. Tutaj nic nie widać, jedynie tutaj jest szpara. Mała szpara jest tutaj. Ale nikt się nie skapnie. Nie ma szans, że ktoś się skapnie. <laughs> Gdzie ja żem wskoczył? Pokażę wam, widzowie, jeszcze może takiego smoka. Bo ja nie wiem, czy go znacie, że blokujecie się tutaj i po prostu rzucacie tu. I wygląda on tak. Ogólnie jest pogchampowy. Bo możecie zrobić sobie tak. No i po prostu bomba na banie i kończymy balet. Może tu się zablokuję i rzucę w to. O! Nawet git taki smoke jump. I wtedy mogę jedynie zrobić tak. I tutaj... O, ale to jest dobra kampa. Tak tutaj patrzeć i tutaj po prostu... Albo tam. To coś da? Ty. Może jest szpara, ale to jest dobry smoke. Więc trzeba iść sobie po prostu tutaj wejść w to miejsce i zobaczcie, zrobić tak, tak, żeby trochę się tutaj zahaczyło o daszek. Zobacz, o ten daszek tutaj, jedna część i jedna od tutaj dzióbek tego daszka. I po prostu robicie jump throw, co nie?
Tak jest, kapitanie!
Jeszcze był jakiś smoke, żeby wejść tu. Nie wiem, czekajcie, tutaj przy tej budce jakiś smoke.
O! Po prostu sobie wchodzicie. Patrzcie, waylock. No dobra, mniejsza z nim. Pyk. To jest coś tutaj. Mogę się zablokować. I może... Może rzucić tak smoka. Albo tak.
Laying down smoke.
Uuu! Smoke bez szpary. Idę tutaj. Pyk. I celuję tutaj.
Smoke.
Wait, wait, wait. E, tu jest szpara.
Throwing smoke.
Dobra, tutaj też się da zatrzymać. I stąd może... Kurwa, zatrzymaj się.
Throwing smoke.
Hej! To je pokczampem. To je dobry smoke. Na trzeci bym rzucił...
Smoke.
Tutaj! Mhm.
Laying down smoke.
A ten?
Laying down smoke.
E. To spróbujmy z
Throwing smoke.
tym. <laughs>
Throwing smoke.
To jest dobre. I wycelujemy sobie tutaj w tą budkę z dołu, ale zrobimy jump throw.
Throwing smoke.
I nie, nie, to się nie uda. Ach.
Laying down smoke.
<laughs> Ja i moje pomysły. Zawsze można iść tutaj i rzucić tutaj przecież i zrobić jump throw i ciekawe, co się stanie. No i widzicie, kidosy. Tak się wymyśla smoke. W sumie to nie wiem, czy ja je wymyśliłem, ale ja je sobie teraz tak dla jaj robię. Tutaj. Yy,
Throwing smoke.
może coś takiego. Pyk. I smoka tu w okno.
Throwing smoke.
No, to jest PogChamp smoke. Według mnie. A może jakieś smoki już podczas rushu?
Smoke.
Ty, hy. Dobry smoke jump. Ech. Smoke stąd może jakiś.
Smoke.
To jest dobre. Można zasmokować gościa tam i go szybko zraszować. To jest, to jest plan. Jakbym zrobił tak, no to wtedy leci sobie tutaj.
Laying down smoke.
No, też przydatne chyba. A gdybyśmy wskoczyli na ławkę i zrobili to samo.
Throwing smoke.
No, czekajcie, się przejdę tam. O, ten jest mniej dokładny. Ten drugi lepszy.
I ten smoke jest również na to, tylko że chyba gorzej jest z tym przejściem tu. Może tu i rzucę smoka tu.
Laying down smoke.
Znaczy przejście, tylko że to jest szpara. To teraz może tutaj.
Laying down smoke.
Oho. No nie, tutaj jest szpara. To mógłbym teraz sobie jakiegoś smoka ogarnąć na to, żeby tu nie było szpary. Albo może coś prostego.
Throwing smoke.
O, no i widzicie. Coś prostego jest coś prostego. Albo z tej strony beczki lepiej. Rzućmy tu w to.
Laying down smoke.
No i nie mamy zasmokowania.
Smoke.
Nie no, to jest jeszcze gorsze. Tylko że to smokuję tutaj, więc możliwe, że jest git. Ale gdybym trafił tutaj,
Laying down smoke.
to co? Też bez sensu. Chociaż chwila. Oho! Dobra, majne widzowie. To jest dobry smoke. Tu.
Laying down smoke.
Ten smoke tam. Ten smoke tam został na całość. Gdzie by tu rzucić jakiegoś smoka? Wejdźmy na śrubki. I rzućmy tutaj.
Throwing smoke.
<laughs> Ale w tą stronę może.
Throwing smoke.
O, o. Majny widzowie, tylko tutaj jest para. Stąd. I rzucę tu.
Smoke.
Laying down smoke.
Ten smoke jest oczywiście lepszy. Jak się gra wingmany, to C T zazwyczaj wchodzi tędy, cyny. Więc wy możecie sobie e, zrobić takiego smoka, żeby im było łyso. I wbijacie sobie tutaj pyk, neary. Widzicie ten shit?
Smoke.
No jest. Neary. Ale mam pomysł na smoka, patrzcie to.
Throwing smoke.
Tam, ale patrzcie ten.
Laying down smoke.
No nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, żeby może zrobić tak po prostu. Pa. Pa to.
Laying down smoke.
Widzicie, jaki idealny. I stąd, majne widzowie, rzucamy to.
Smoke.
I nic wam to nie daje, ale rzucacie tu.
Throwing smoke.
I również nic wam to nie daje, ale robicie jump throw i ląduje na dachu.
Smoke.
Dobra, chodźmy tutaj. Zapraszam na morenkę.
Throwing smoke.
Ojej. Widzicie, to jest taki smoke, kiedy y, przeciwnicy robią afyky. Jednego wejdzie tak, a drugiego tak o. Wiecie, o co chodzi. Może się z tej strony zablokuję i rzucę sobie tu.
Laying down smoke.
Żartowałem. Może tutaj się na miotle zablokuję. Eee, wyceluję tu. I zrobię pyk.
Throwing smoke.
Gdzie to mi poszło? Patrzcie, to już na bombsite po... Uuu! Nie no, to jest dobry smoke. To jest smoke na e, gracza, który jest sobie tutaj. No i nie ma. Nie ma go. S. Dobra, ja kończę ten odcinek, widzowie, z tego miejsca zasmokowali B S.